45. Bieg Piastów. Ponad 25 lat z PKO Bankiem Polskim, z czego bardzo się cieszymy i ogromnie jesteśmy dumni. PKO Bank Polski od wielu lat zachęca do aktywnego biegania. Jest partnerem największych imprez biegowych w Polsce. Mam nadzieję, że otwarta przestrzeń i wspaniały mikroklimat Polany Jakuszyckiej pozwoli Wam się cieszyć z tego biegu. Ale proszę, pamiętajcie o reżimie sanitarnym. Za wszystkich bardzo mocno trzymam kciuki. Serdecznie zapraszam na Polanę Jakuszycką. Do zobaczenia.